Termin wypalenie zawodowe się nagminnie powtarza. Ja nie lubię tego sformułowania. Wolę zmęczenie zawodowe, czasami nawet rodzinne. Ale powiem, na czym polega wypalenie zawodowe według pani psycholog społecznej Maslach. Jest to zespół fizycznego i emocjonalnego wyczerpania, którego rezultatem jest rozwój negatywnej samooceny i negatywnego nastawienia do pracy oraz spadek zainteresowania problemami pacjenta. To nie jest jakby, nie ukrywamy, że osoby, które pracują z ludźmi, to znaczy policjanci, żołnierze, ratownicy, ratownicy medyczni, a czy nawet lekarze, często się zapalają do tego zawodu, a wiadomo, że co się nie zapali, to się nie wypali. Trzy komponenty zespołu wypalenia według Maslach. Wyczerpanie emocjonalne. Jest ono wynikiem psychicznego przemęczenia lub zbyt częstych i intensywnych kontaktów interpersonalnych. Objawy wyczerpania emocjonalnego to zmęczenie, utrata sił i energii, drażliwość, szybka irytacja, obniżenie nastroju oraz dolegliwość somatyczna, ból głowy, bezsenność, brak apetytu. Depersonalizacja. I tutaj się zatrzymam na tym, ponieważ ostatnio rozmawiałam z, ze znajomym, który pracuje jako policjant w Wydziale Kryminalnym i powiedział mi coś takiego, że został wezwany do, do, do wypadku drogowego, gdzie ginęło dwóch młodych ludzi. Kiedy spisywał czynności, znaczy to, co zastał na miejscu, spod worka foliowego wystawała ręka, zakrwawiona ręka dziewczyny i on ją poprawił nogą, żeby się nie ubrudzić. To jest właśnie depersonalizacja, czyli przejawia się utrzymywaniem formalnych kontaktów międzyludzkich, dystansowaniem się od trudnych spraw zawodowych, ucieczką od relacji wymagających zaangażowania emocjonalnego, a w końcowej fazie przedmiotowym traktowaniem drugiego człowieka. Ignorowanie potrzeb i uczuć innych, brak szacunku, manipulacja, obojętność, obojętność, bezosobowe relacje. I oczywiście tutaj też dochodzi do obniżenia, obniżenie potrzeby osobi-, osobistych sukcesów, czyli że prowadzi do zmniejszenia lub utraty satysfakcji z własnej działalności zawodowej.
Myślę, że ten, ten, ten fragment mojej prezentacji powinien Was o tyle zainteresować, że ona powstała na podstawie pracy magisterskiej pana Bartłomieja Wolaka, czyli jakby pewnie część z Państwa brało udział w, w badaniach. I tutaj czynniki obciążające, czyli co, co Was najbardziej obciąża? Najbardziej obciążają, obciąża Was system wynagrodzeń, bo aż osiemdziesiąt siedem respondentów zaznaczyło, że jesteście z tego niezadowoleni, co niewątpliwie się nakłada na to, że zniechęcacie się do, do pracy ratownika. Stres w pracy. Um, objawy występujące w trudnej sytuacji to jakby zwiększona nadpobudliwość, niepokój. I aż dwadzieścia dziewięć procent respondentów zaznaczyło, że to Was jakby mocno y, męczy. Wypalenie zawodowe może być skutkiem przepracowania, długotrwałego stresu w środowisku pracy lub zbyt wygórowanych oczekiwań stawianych jednostkę, jednostce przez otoczenie. Duży wpływ na pojawienie się tego problemu ma charakter i psychika osoby, bowiem wiele zależy między innymi od odporności na stres, temper-, temperamentu, systemu wartości, samooceny oraz postawy wobec pracy i obowiązków. Jak każda grupa zawodowa, jak każdy chyba człowiek, w jakiś sposób sobie radzimy ze stresem, z wypaleniem. A najłatwiej i najprościej sięgamy po używki. Jeżeli chodzi o waszą grupę zawodową, najczęściej sięgajcie Państwo po alkohol, bo aż czterdzieści jeden procent. Najmniej, bo jeden procent narkotyki. Ale też potraficie sobie Państwo rozładować emocje w sposób konstruktywny, to znaczy spotykacie się z, z przyjaciółmi i w swoim gronie obgadujecie sytuacje, które są dla Was trudne, które są dla Was sytuacjami stresującymi. Wnioski z przeprowadzonych badań ratowników medycznych z krakowskich szpitali. Ratownicy medyczni w zdecydowanej większości uznali swoją pracę za wartościową i ponownie wybralibyście Państwo pracę w tym zawodzie. Najbardziej, co Was męczy i złości i denerwuje, to system wynagrodzeń. Zdecydowanie większość badanych uznała pracę ratownika medycznego za stresującą. W dalszym ciągu, że pomimo dominujących pozytywnych metod radzenia sobie z wypaleniem e, zawodowym takim jak, jak sen czy aktywność fizyczna, wciąż bardzo popularne wśród badanej grupy są używki. Drodzy Państwo, e, spieszyłam się tak z tą prezentacją, ponieważ jakby nie lubię e, korzystać z prezentacji, ponieważ tracę kontakt z grupą, a co jest dla mnie jakby też obciążające i stresujące. Ale pojawił się projekt Grupy Wsparcia dla Ratowników Medycznych, a żeby się pojawiła, pojawiła grupa wsparcia, musi się zebrać grupa.
Te krzesła, krzesła są puste, jak Państwo widzicie, mają być symbolem tego, żebyście się zastanowili Państwo nad tym, znaczy nie nad tym, nad sobą, tak? Bo y, często się mówi, że, że człowiek taki, który wykonuje zawód lekarza, ratownika medycznego, y, czy y, na przykład żołnierza, to są osoby, które są y, silne, które są twarde i które sobie nie dają. I to jest prawda, drodzy Państwo. Jesteście silni i odpowiedzialni. I odpowiedzialni. Nie słabość e, tutaj Państwa przecież przyprowadziła, jednak odpowiedzialność i chęć wiedzy i podnoszenia swoich kwalifikacji. A co do e, projektu Grupy Wsparcia, e, grupa wsparcia miałaby mm, się pojawić na początku przyszłego roku i na pewno nie ograniczalibyśmy się tylko do jednej grupy zawodowej. To jest ważne. Co jest też istotne i nad czym chciałabym się chwilę dłużej zatrzymać, to to, że e, niewątpliwie wypalenie i stres negatywnie oddziałuje na e, waszych bliskich. Mm, obgadanie w grupie swoich chociażby kolegów, chociażby znajomych sytuacji trudnej, kryzysowej powoduje, że ten, to napięcie, które w Was jest, ono gdzieś tam sobie uchodzi. E, obgadanie, wygadanie, temu służy psychoterapia. Drodzy Państwo, jeżeli nawet nie będziecie chcieli skorzystać z takiej grupy wsparcia, którą ja proponuję, no ona będzie na pewno prowadzenia, prowadzona bezpłatnie, to ja proszę o to, żebyście zwrócili uwagę, do kogo idziecie, żeby to był, żeby to był psycholog, psychoterapeuta, żeby to był e, pedagog, psychoterapeuta, bo to jest istotne i to jest ważne, żeby jakby była, był to człowiek, który ma doświadczenie i posiada to doświadczenie pracy e, z drugim człowiekiem, bo to jest istotne.